Maciejki to rośliny jednoroczne z rodziny kapustowatych. Pochodzą między innymi z Afryki Północnej, Arabii Saudyjskiej, Kuwejtu czy Grecji. Roślina uprawiana przede wszystkim dlatego, że gdy nastaje wieczór, jej kwiaty otwierają się i wydzielają intensywny, przyjemny zapach. Niestety nie potrafię Wam tego zapachu ani opisać, ani przedstawić. Roślina niska, łatwa w uprawie, siew kwiecień, maj, nie ma dużych wymagań co do gleby. Rośnie na słońcu, jak i w półcieniu. W półcieniu wytwarza mniej kwiatów. Odporna na choroby, szkodniki, dobrze znosi suszę. Należy ją podlewać przy samej ziemi, gdyż e, silny strumień wody może zniszczyć jej pędy czy kwiaty. Roślina raczej nie wymaga nawożenia, chyba że mamy naprawdę jałową ziemię. Wskazówki. E, można ją siać również do donic e, i postawić sobie taką donicę na oknie czy gdzieś w altanie. E, Warto również wysiewać maciejki co dwa tygodnie, aby nam ciągle kwitły, ponieważ rośliny niestety nie powtarzają kwitnienia. Dzięki za uwagę.